Strony Dirty Smile, dzisiaj ze mną.
Ziom.
No, dzisiaj gramy, akurat widzicie, już jest kilka typów w moim klubie. Jezu, gdzie ja wchodzę? O, jak widzicie, tak wygląda mój klub. Zawsze możecie dołączyć. No, napiszę na poczcie. No, więc jeżeli tego się posłuchacie, to będzie dobrze. Patryk gra Rose'ą chyba. Nie wiem, co on tam wymyśli akurat. Gra Rose'ą. Ja grubą syną Krystyną, tak jak wymyśliliśmy na jej imię.
No. Dobra.
Jeżeli chcecie wiedzieć, jak my się bawiliśmy później tym karaluchem, bo my robiliśmy tak.
Jeb, jeb.
Puszczaliśmy karalucha do toalety i pryskaliśmy się ambipurem.
<laughs> No. <laughs>
To była właściwie ta nasza zabawa. Pryskałem go w oko ambipurem, on tego karalucha puszczał. Ale działało!
No, zła Krystyna Krzyna gruba tu idzie.
No. A może sojusza chcesz?
Ty, tyryryn, tyryryn, ty, ty, tyry.
Nie chciał sojusza. Zabieraj jego już.
Jeb. Frajerzy sojuszy.
What?
Idę się podleczyć. Komu się dupa odrodziła? A, Amelia!
<laughs>
Zmarnował ulta.
No. Ty chciałbyś mnie przyciągnąć? Idę na niego. Dobra, idę na niego.
Zadymiarz.
Idę pod działko swoje.
Też idę. Ty, tyryryn, tyryry. Ała.
Chodź tu, no. Cicho.
Nic nie...
Dobra, pięknie go porobiłeś.
Nie.
Akurat moja mama przychodzi. Też chciałaby z nami ponagrywać, tylko że moja mama tak słabo nagrywa. Znaczy nie nagrywa, ale w Brawl Stars gra fatalnie. Jeżeli chcecie, żeby moja mama dołączyła do klanu, zostawcie przynajmniej 10 łapek w górę. Będę zadowolony. Mam mniej subskrypcji <laughs> niż łapek. Dobra, Patryk, dawaj, gramy dalej. Żygaczka pan.
No przyznaj, no jestem dobry rozum.
No przyznaj, że pan ma sraczkę.
No przyznaj.
No widzicie? Tak go można przekupić.
Krystyna!
Ta stara rura!
<laughs> Masz rację.
O nie! Nie widzie... Proszę was, nie skarżcie na mnie o to, bo to tylko się włączyło. Dziadostwo. Jeżeli zainstalujecie sobie 50 takich aplikacji, które uspokajają wasze nerwy, to będą bardzo uspokajały wasze nerwy, że włączy się WoW AppGame, chociaż... Weź go zabij!
Uciekaj!
Jej!
Zaraz zestram.
Może... Nie, idź od tamtej.
Ha. Gej.
Nasz pierwszy odcinek z Brawl Stars był trochę fatalny.
No.
Chodź tu. No.
A ten Surviving Noobs to był mój dawne konto takie.
Tak, skasował je, bo miał taki challenge. Rozkazałem mu skasować konto, wtedy się wnerwił.
Tak.
Po roku go odinstalował i możemy dalej nagrywać. Czego ty chcesz? O nie, ma ta fucka! No stój, no! No nie uciekniesz!
Ja wszystkie tarcze, ja mam ulta. Nie zmarnowałem ulta! Zostawiłem go.
Jej! Normalny odgłos jak spuszczanie piłki w toalecie i wtedy jak spuścisz te piłki w kiblu, to wtedy taki dźwięk jest. Jej! Dobra, dawaj. O, otwórz skrzynkę Brawl Box. Rosa jej.
Roza! Ulepszamy Rozę! Rozę na drugi punkt mocy.
Ty masz jakąś padaczkę na temat tej róży. Widzicie, ile on ma pucharków na nim?
No nie bardzo nim gram, dopiero przedwczoraj za 30 gemów go kupiłem. No co?
Ja za 19 Rose. Ty wiesz. Nienawidzę grubej szyny. Ale nawet dobra jest na tą mapę.
Dawaj tą grubą krzynę Krystynę, którą już zabił. Sandy.
Co?
Sandy. Tu ktoś gra Sandy.
Gdzie Sandy?
O, już zdechła.
Zdech.
Czemu bot pierwszy się nazwał? Sandy.
Fajnie jakby to był prawdziwy bot.
No.
A może to jest prawdziwy bot?
Nie, to nie jest.
No i szkoda. O, Power Cubes.
Nie, uciekam!
Że żul go nie zabrał.
Wiesz co?
Chciałeś mi! Aniołek.
Nie jesteś aniołem.
Bo jestem diabłem, wiem.
Jesteś szalony, mówię ci, zawsze nim byłeś i przestań wreszcie śnić.
Jeżeli
Nie jesteś aniołem?
byście chcieli odcinek, jak wbijam 10 tysięcy z ziomem, to napiszcie.
Subskrybujcie i lajkujcie.
No. Bo inaczej sam wbiję i nie będzie odcinka z tego.
Błagam!
No.
No właśnie.
A lepiej się z Patrykiem wbiję, jak dzisiaj wbiłem 100 pucharków w 2 godziny.
Jezus.
<laughs> Bo bicz.
Pomocy! Brawl Stars, włączaj mi się. Włączaj!
Twój bot lepiej gra od ciebie.
Nieprawda.
Dobra, słabi. A widzisz, jednak gra bot!
Ja to bym...
No.
O, jestem.
Ty padająca
Pipy.
<laughs> pipa.
<laughs> A ty masz tą straczkę? Mówię ci. Zawsze ją miałeś i przestań wreszcie śnić. To jest głupie, mówię ci.
Jej, pan na 10.
Nie zraj się z tą pan.
No świetnie, 10 na takich 100 na 3 na 3 to... No.
Zbieramy monetki.
Oczywiście mogę sobie kupić Megaboxa.
Kup sobie Sali Leon. Megaboxa kup. Megaboxa!
Napiszcie mi, co się bardziej opłaca, ja go zabiję zaraz.
<laughs> Nie.
Czy mam kupić?
<laughs>
Czy opłaca się kupować?
Ja chcę tą ofertę, Sebastian.
Nie kupię ci Leona, sam sobie go kupiłem.
Dlaczego mi się samo... Jak ja byłem w sklepie, to dlaczego mi się wcisnęło gotowość?
Bo ja nacisnąłem gotowość i cię kopnę zaraz. Patryk lubi na mnie się kłaść.
Nieprawda?
No a co przed chwilą robiłeś? Szkoda, że nie mam kamerki, że oni tego nie widzą. No tak głupie. O, widzicie? I to przez mojego tatusia AliExpress.
<laughs> Nie.
Kolega mi podpowiedział, że mam nagrać 15-minutowe filmy, więc dziękuję mu bardzo. Postaramy się nagrać, o ile mi wszystkiej pamięci nie zeżre, a ta Piper mnie nie zabije, to będzie dobrze.
Posrało cię i to ostro.
No nie mogę się jej atakować.
Bo cię posrało. Obsrało.
Wiem, że widzicie ile to. Dzisiaj nagrywam się z Mobizena, dawno nie nagrywałem Mobizenem. Masz.
Tylko V-rekorderem.
No, zwykle tym. Nagrywania ekranu to się nazywa. Poprawna nazwa to nagrywanie ekranu. Przyciągnij mnie.
Nie!
Sramy w krzaki, mówię ci.
Chodźmy na nich. Oni mają sraczkę!
Oni mają sraczkę, mówię ci, bo oni mieli zawsze tą sraczkę, a ja mam 0 pucharków.
Ale może wymienić?
Żartuję, ja mam 1000 pucharków. Nie no, tak bardziej to 1101 pucharków.
1101, mogę wam pokazać jeszcze raz. O, jak widzicie, ziom. Znaczy nie chciałem tego naciskać. No, widzicie, nic się nie stało. Dobra. On jest moim zastępstwem dowódcy. Ale jego degradowałem. Patrzcie, jak go degraduję. Patrzcie! Tak się degraduje tego. I już. Dobra, zagramy strzelcami może? Patryk.
Chwila.
Ale cisza. Dobra. Ja zagram sobie. No dobra, słuchajcie. Na skiny się nie opłaca zbierać. To nie Patryk?
No.
Otwieram Big Boxa i Brawl Boxa.
Nie.
Więc idę na chwilę na drugi. Dobra. Ja otwieram, Patryk, dobrze. Mamy Big Boxa. Postaram się wydropić nową postać. Pierwszy z Big Boxa. 3 przedmioty. O, dużo monet. O, 8-bit, Mortis, Pam i 2 bilety.
Jak jest odcinek po angielsku?
Wszyscy na to czekaliście. Wszyscy na to czekali, Patryk. Żebym otworzył Megaboxa. Dobra, Patryk. <laughs> Zobacz. Dobra. Teraz tak, na poważnie. Obstawię, czy wyleci coś nowego. Coś nowego!
Nowa postać!
Sześć przedmiotów!
Nowa postać! Nowa postać!
Czekajcie! Otwieram! Otwieram Megaboxa i chyba coś nowego dropnie. O ile nie zgubi Star Power, dobra. Spike 8. Czekajcie. Pominę ten moment.
Jaka to postać?
Czekajcie! Czekajcie! Bo może być Star Power do Colta, wtedy będzie przypał. Dobra. Patryk? Star Power do Colta.
Star Power do Colta. Jak?
Colt porusza się o 10% szybciej. Ale Star Power!
Ja chcę tego megaboxa!
Star Power! Star Power! Ja się...
Nie! Ja chcę dwa megaboxy, ja chcę tą ofertę!
A ile masz Star Pointsów?
300.
No, więc jeżeli...
A żeby jakaś postać wyleciała.
Więc teraz zagram Coltem. Ała! Z tym Star Powerem! Jako postaram się ostatnią rundę to zrobić, więc... Patryk, dawaj ostatnią rundę.
Gecie!
Myśleliśmy, że dropnie nam chociażby, że nowa postać.
No.
Ale niestety. No ale dobra.
Że kruk ci dropnie, którego tak bardzo nienawidzisz.
Jakby dropnął, bym sprzedał konto. 50 zł.
Mi! Mi, dam ci nawet...
Nie no, żartuję, konto z Brawl Stars sprzedaję. Ale dobra, mamy Star Powerka do Colta. Możemy już grać nawet... No, pochwalę się kolegom jutro, że dropnąłem Star Powera. Dobra. I nawet fajny ten Star Power, tylko że myślałem, że 10% szybciej. Ale to nic nie robi. Normalnie jakbym grał po prostu Coltem i mi się włącza reklama. Tak samo jak zwykle. Nie, ale trochę szybszy jest. Tak jak Leon pędzi po prostu. Oj.
Zdechłem przez ciebie! Nie! Ja przez ciebie zdechłem!
To jest padaczka Patryka.
<laughs> Nieprawda.
Nie umiem grać Coltem, ale dobra. Zabiję cię kiedyś.
Ja cię zabiję. Weź się ogarnij tego pies.
Więc jeżeli chcecie, żebyśmy kiedyś jeszcze otworzyli Megaboxa, to dajcie koniecznie znać w komentarzu.
Ulepsz sobie Leona.
Wiem, byłbym gejem, jakbym to zrobił, ale nie, ja teraz zbieram na skiny. Więc to
Spójrz sobie, co napisałem.
sprawdźmy sobie, co Patryk napisał.
<laughs>
No. To ty. No. Więc ja się z wami żegnam i pa!
Nie! Pa!